Mimo że jesteśmy razem, trwamy razem, bardzo często mamy też rodziny, dzieci, jakby wszystko jest w porządku, kochamy się. Bardzo często są to osoby, które cały czas się kochają, cały czas chcą być razem i chcą, żeby to małżeństwo trwało, ale potrzebują w swoim życiu czegoś innego i czymś więcej i tym czymś więcej dla tych osób jest po prostu możliwość spotykania się też z innymi osobami.
Czegoś więcej. I tu możemy też od razu powiedzieć o tych otwartych małżeństwach, ale też o tym, że na przykład małżonkowie niejednokrotnie udają się do klubów Tak.
Swingerskich, tak.
I to jest analogiczny przykład, tylko że tu też niestety nie ma przyzwolenia na to, żeby współżyć z innymi osobami, aniżeli z osobą małżonka.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Koniec i kropka. Nazywam się Katarzyna Trząsalska-Spyt i jestem adwokatką.
Justyna Semeniuk, adwokatka. Witam serdecznie.
Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem o zdradzie, czyli właściwie z naszej praktyki najczęstszej przyczynie rozwodów w naszej kancelarii. Powiemy Wam o tym, jakie przykłady zdrady były w naszych sprawach,
Jakie nasze doświadczenie jest w tych sprawach, bo będzie to okazywało zdradę, ale wieloaspektowo.
a także jakieś ciekawe przykłady z naszej praktyki. To co? Zaczynamy.
Dobrze, ja bym zaczęła chyba od tego, jak należy traktować zdradę. Czy to jest tylko akt fizyczny, czy uważasz, że jest to szerzej traktowane? Jak mówi orzecznictwo, jak mówi praktyka nasza?
Praktyka jest taka, że najczęstszym przykładem, przynajmniej klientów, którzy przychodzą do mnie, jest sytuacja, w której osoba jest zdradzona fizycznie. To jest najczęstszy przykład i to jest oczywisty przykład. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości co do tego, że jest to przykład oczywisty. Czyli jeśli dochodzi do tego, że partner bądź partnerka zdradzi nas osobą fizycznym, ale jak wiemy, nie tylko to.
Czyli mówimy o takim czystym akcie fizycznym. Musimy pamiętać, że nawet pozory zdrady będą traktowane jako zdrada.
Ale to, mówiąc pozory zdrady, co masz na myśli mówiąc pozory zdrady?
Pozory zdrady jest to pojęcie bardzo szerokie, dlatego że jeżeli mówimy o pozorach, wystarczy to, że nawiążemy relację z kimś, która pozwoli drugiemu małżonkowi uważać, że doszło do zdrady, czyli ktoś ma bardzo częsty kontakt telefoniczny, ma zdjęcia na telefonie innej kobiety, mężczyzny.
Piszę z kimś, na przykład nawet niewinnie, tak? Ale na przykład piszę cześć, co słychać, do widzenia, dobranoc, bo to są takie pierwsze symptomy, w których my zaczynamy myśleć, my jako partnerzy, że coś jest nie tak.
Że coś jest nie tak. I teraz pamiętam, miałam taką sprawę, w której nie została zdrada fizyczna udowodniona przez panią, ale sąd przyjął, że właśnie same te pozory zdrady, czyli właśnie to, że ktoś bardzo dużo czasu spędzał z inną kobietą, to, że ktoś zapraszał ją pod nieobecność swojej małżonki do mieszkania.
Mimo że do samego aktu fizycznego nie wiemy, czy doszło de facto.
To sąd przyjął właśnie winę tego małżonka, który doprowadził do tego, że żona miała domysły i przypuszczenia swoje w zakresie tego, że mogło dojść do nawiązania bliższej relacji pomiędzy jej mężem a inną osobą.
Ale też jest ważne dodanie tego, że no trudno będzie nam udowodnić tak naprawdę nawet tą zdradę fizyczną.
Czyli jako czysty akt.
Czysty akt. No, jakby myślę, że rzadko jest tak, że partner bądź partnerka wchodzi do domu i zastaje drugiego partnera z inną osobą.
I jeszcze bierze telefon, ma telefon od razu przy sobie i zaczyna to nagrywać.
Tak, jakby to są rzadkie przypadki. W związku z tym tak naprawdę w sprawach rozwodowych te bezpośrednie przykłady zdrady no, są jakby marginalne.
Właśnie dlatego jest to pojęcie, jeżeli mówimy o tych pozorach, bo myślę, że to daje taką możliwość, że jeżeli przypuszczamy i jest to wysoce prawdopodobne, to niestety będzie to uznane jako zdrada.
Ja pamiętam też taką sprawę, w której wynajęty był detektyw i detektyw wchodził za małżonkiem, który był podejrzewany o zdradę i oczywiście zrobił zdjęcia, na przykład jak ten, akurat w tym przypadku to był mężczyzna. Mężczyzna wchodził do mieszkania, potem z tą panią wychodził, a następnie jakby w kolejnych dniach robił to samo. No i sąd mówi, no ale jakby to jest oczywiste, w jakim celu ten pan wchodził do tego mieszkania.
Tak, bo detektyw też nie ma możliwości pójścia, udania się do hotelu, otwarcia drzwi i zobaczenia, co tam się dzieje.
Oczywiście, więc tak jakby musimy pamiętać o tym, że same pozory zdrady polegające na tym, że już mamy wątpliwości i to takie całkiem uzasadnione, jak te, o których powiedziałyśmy, czyli to, że zastajemy kogoś piszącego z kimś innym, spędza dużo czasu.
Posiadającego dużo zdjęć w telefonie, spędzającego na telefonie, czyli podczas rozmów z inną osobą.
Oczywiście, ale wydaje mi się, że też popularne ostatnio jest to, że jako dowód zdrady, bo to w sumie też jest istotne, najczęściej moi klienci przychodzą z wydrukowanymi rozmowami. Rozmowami na messengerach, na innych komunikatorach. To są rozmowy, z których wynika, że do zdrady doszło.
To ewidentnie wtedy można przypuszczać, bo jeżeli mówimy o zdradzie, musimy pamiętać, że też może być zdrada emocjonalna. Nie tylko ta fizyczna, ale też emocjonalna. I sądy też przyjmują wtedy winę tego małżonka, który dopuścił się tej zdrady emocjonalnej.
Tak, a ta zdrada emocjonalna to jest jakby wszystko to, co nie jest zdradą taką fizyczną, czyli pisanie do kogoś, nie wiem, jesteś piękny, jesteś piękna, tęsknię za tobą.
Umawianie się z nim na jakiś wyjazd, wspólne wyjścia, organizowanie tych wyjść, to już daje podstawę do tego, żeby mówić o zdradzie.
I ja miałam na przykład ostatnio taki przypadek, bo do zdrady, jak wiemy, może dojść w różnych sytuacjach i bardzo często zdarza się to też w sytuacji, w której jeden z partnerów pracuje za granicą.
I miałam też taki przykład w swojej karierze, że partner będący za granicą, okazało się, że tam miał partnerkę i no wyszło to oczywiście z rozmów. I takie rozmowy stanowiły podstawę do orzeczenia rozwodu z winy wyłącznej tego małżonka, tak? Natomiast jak wiemy, te zdrady mogą być różne. Nie wiem, czy miałaś w swojej praktyce, akurat w swoich sprawach dotychczasowych taką sytuację, bo mi się to zdarza niestety coraz częściej, że panie odkrywają zdradę mężów z innymi mężczyznami.
Zdarza się to i jeżeli mówimy o zdradzie, to zarówno może być to z kobietą, jak i z mężczyzną.
Nie ma to znaczenia.
Nie ma znaczenia płeć, tak.
I to jest bolesne zawsze dla drugiej strony, która sobie tłumaczy.
Myślę, że nawet bardziej chyba bolesne, dlatego że wtedy mówimy to o preferencjach seksualnych, zaczynamy się zastanawiać, czy coś nie zostało przez nas zauważone, jak to wyglądało wcześniej i skąd takie podstawy zachowania drugiego małżonka.
Jeśli dowiadujemy się na przykład, że nasz partner bądź partnerka jest osobą homoseksualną na przykład, to to też jest przyczyna do rozwodu, nawet jeśli nie doszło do zdrady. Ale to jakby myślę, że powiemy też w dalszych częściach naszego podcastu, ale to też jest przyczyna do zasądzenia winy na jednego z małżonków.
I teraz jak, Kasiu, mówimy o zdradzie, czy możemy mówić o przyznaniu czyjejś winy, jeżeli doszło do zdrady, ale za zgodą małżonka?
No i to są ciekawe przykłady, bo to się niestety w dzisiejszych czasach pojawia coraz częściej, że w związkach są takie przyzwolenia do zdrady, tak? Czyli jeden partner, bez względu na to, czy to jest zgoda wyrażona w taki sposób, że ktoś spełnia swoje fantazje seksualne, że drugi małżonek zdradza nas.
Ale mówi uczciwie o tym drugiemu małżonkowi.
Tak, zdradza kimś innym.
Ustala z nim to, że dopuści się tego albo informuje o tym.
I ktoś o tym wie. Więc w takim przypadku wina będzie po obu stronach.
Właśnie tu należy zwrócić uwagę na bardzo ważną kwestię, dlatego że nie można w ramach porozumienia pomiędzy małżonkami wyłączyć okoliczności wierności.
Wierności.
Jest to bardzo, bardzo ważne, dlatego że zawieramy związek małżeński i niejako nakładamy na siebie pewne prawa i obowiązki, które musimy spełniać. I jednym z nich jest właśnie obowiązek wierności.
Tak, i to jest analogiczny przykład do sytuacji, w której mamy otwarte małżeństwa, tak zwane otwarte małżeństwa, czyli
A to co rozumiesz przez słowo otwarte małżeństwa?
otwarte małżeństwa to jest podobny przykład, o którym powiedziałaś przed chwilą, czyli że nie tylko jedna osoba zdradza albo uprawia stosunek z kimś innym, ale robi to oboje małżonków.
Czyli dajemy sobie przyzwolenie na to, że każdy z nas ma możliwość w małżeństwie spotykania się z innymi.
Tak. Tak.
I mówię też tu o aktach seksualnych, czyli wyrażamy po prostu zgodę na to.
Mimo że jesteśmy razem, trwamy razem, bardzo często mamy też rodziny, dzieci, jakby wszystko jest w porządku, kochamy się. Bardzo często są to osoby, które cały czas się kochają, cały czas chcą być razem i chcą, żeby to małżeństwo trwało, ale potrzebują w swoim życiu czegoś innego i czymś więcej i tym czymś więcej dla tych osób jest po prostu możliwość spotykania się też z innymi osobami.
Czegoś więcej. I tu możemy też od razu powiedzieć o tych otwartych małżeństwach, ale też o tym, że na przykład małżonkowie niejednokrotnie udają się do klubów swingerskich.
Swingerskich, tak.
Tak. I to jest analogiczny przykład, tylko że tu też niestety nie ma przyzwolenia na to, żeby współżyć z innymi osobami, aniżeli z osobą małżonka.
I w takich sytuacjach sąd orzeknie winę obojga małżonków, jeżeli oczywiście ta okoliczność wypłynie w toku postępowania rozwodowego, bo przecież nikt nikogo do rozwodu nie będzie nakłaniał. Jeżeli odpowiada to obojgu małżonkom, to wszystko będzie w porządku, małżeństwo będzie trwało. Natomiast jeśli na którymś etapie, a tak się niestety zdarza i ja też tak miałam, że na którymś etapie jednej ze stron zaczęło to przeszkadzać, ten otwarty związek, te przyzwolenie na zdradę,
Myślę, że bardzo często się to zdarza, bo ktoś zaczyna proponować, ktoś wychodzi z inicjatywą, druga osoba na początku może się zgadzać, tak jak mówisz, a
jako urozmaicenie życia, tak? A później.
poznanie czegoś nowego, a potem niestety zmienia zdanie, ale dla sądu będzie to sytuacja taka, która spowoduje rozwód z winy obojga.
Dokładnie. Nawet jeżeli jedna strona na przykład już chce z tego wyjść, druga nie, no ale mimo wszystko godziła się na to i to małżeństwo rozpadło się wskutek działania obojga małżonków.
Gdzie było na to przyzwolenie, ale tak jak mówiłyśmy, nie można wyłączyć w ramach porozumienia pomiędzy małżonkami naszych obowiązków płynących z tego, że zawarliśmy związek małżeński.
Więc może jak tak skonkludujmy to, co powiedziałyśmy. Zdrada jako najczęstszy, przynajmniej w naszej praktyce, powód rozwodu, może być i fizyczna, emocjonalna, ale też takie działania, które de facto nie są już jeszcze przywiązaniem takim emocjonalnym do drugiej osoby, ale są jakimś takim teoretycznie niewinnym flirtem, niewinną rozmową, niewinną relacją.
Emocjonalny. Tak jak mówiliśmy o tych pozorach.
Tak, i to są te tak zwane pozory, czyli druga strona się po prostu z tym źle czuje, że ktoś pisze do kogoś.
To jest właśnie to, co mówisz. Po pierwsze pisze, traci czas i w tym momencie osłabia więź emocjonalną pomiędzy sobą a drugim małżonkiem. Bo nie ma tego czasu, żeby poświęcić dla małżonka, tylko tą energię, ten czas poświęca komuś innemu.
Ale też dodajmy odnośnie zdrady, że coraz częściej, przynajmniej ja to widzę w praktyce, wydaje mi się, że z tego, co rozmawiałyśmy, ty też, że nie tylko zdradzają mężczyźni.
Nie, ja w ogóle nie generalizowałabym w taki sposób, że to mężczyźni zdradzają. Wydaje mi się, że jest to niestety i domena kobiet, i domena mężczyzn.
Ale jest taki mit, prawda, że jak już zdrada, to na pewno jest to mężczyzna i wydaje mi się, że to jest duże uproszczenie.
Oczywiście przynajmniej w moich przypadkach więcej tych zdrad jest ze strony mężczyzn, ale te zdrady ze strony kobiet również się pojawiają i to coraz częściej.
Pojawiają się coraz częściej i ja mówię, nie generalizowałabym tego w taki sposób, tylko przyjęłabym, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni niestety zdradzają, dopuszczają się zdrady.
Przy czym mam wrażenie, że kobiety zdradzają częściej emocjonalnie niż fizycznie. Przynajmniej tak.
To jest niejako ucieczka. Właśnie dlatego, tak jak mówimy tu o zdradzie, musimy pamiętać, że rozstanie jest to proces. Tak jak mówiłyśmy, sąd musi poznać przyczyny i źródła, które doprowadziły do rozstania. I bardzo ważne jest to określenie czasu, dlatego że jeżeli mówimy o nawiązaniu relacji z inną osobą, musimy wziąć pod uwagę czas. Czy strony jeszcze żyją razem, mieszkają razem, prowadzą wspólne gospodarstwo, czy już nastąpił ten trwały i zupełny rozkład i dopiero wówczas ktoś poznał inną osobę.
Czyli chodzi ci o to, że zdrada jest skutkiem rozpadu małżeństwa, a nie przyczyną rozpadu małżeństwa.
Tak, i tu należy, jeżeli mówimy w kwestii możliwości przypisania winy, musimy to rozpatrzeć, bo jeżeli doszło do nawiązania relacji z inną kobietą, tak jak powiedziałam, kiedy nastąpił już trwały i zupełny rozkład pożycia, to nie możemy temu małżonkowi przypisać winy.
No i to jest przykład, który ja podawałam już w naszym podcaście.
W poprzednim podcaście rozmawiałyśmy o tym,
Tak, i to jest ważne, bo tam w tej sprawie to jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Małżonkowie byli bardzo długo ze sobą. Ich małżeństwo rozpadało się, mam wrażenie, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Tak? To był bardzo długi proces. I ono się rozpadło. W momencie, w którym się rozpadło, małżonkowie zaczęli myśleć o tym, jak wyjść z tej sytuacji, jak rozwiązać sprawę dzieci, jak rozwiązać...
bo musimy pamiętać, że nie zawsze jest możliwość, żeby oddzielnie mieszkać. Niestety warunki finansowe nie pozwalają często małżonkom, żeby jedno z nich się wyprowadziło, żeby rozpocząć od razu swoje nowe życie.
Nie zawsze. Tak, ale tu było tak, że jedna ze stron złożyła pozew rozwodowy i wszystko jakby było w porządku. Po złożeniu pozwu rozwodowego już strony nie mieszkały razem, nie spały razem. Tak naprawdę miały takie bardzo koleżeńskie relacje. Jeden z małżonków poznał kogoś. I tak jak to bywa w dorosłym życiu, ta relacja bardzo szybko się rozwinęła, bo tak się rozwijają też te relacje, kiedy jesteśmy już dojrzałymi osobami. I bardzo szybko się rozwinęła. Na tyle szybko, że zanim sąd zdążył doręczyć pozew, zanim my otrzymaliśmy odpowiedź na pozew, to jakie było moje zdziwienie, kiedy w odpowiedzi na pozew czytam, że tam jest wniosek o orzeczenie wyłącznej winy jednej ze stron.
Czyli że ktoś się powołuje na tą zdradę, która nastąpiła dopiero po tym trwałym rozstaniu.
Później.
A myślę, że to jest bardzo częste, Kasiu, bo ja też niejednokrotnie w swojej praktyce miałam takie sytuacje, że ktoś się powołuje właśnie na nawiązanie relacji z inną osobą. Ale wtedy właśnie sąd ma za zadanie ustalić, tak jak powiedziałam, te przyczyny i źródła powstania tego rozpadu związku małżeńskiego.
Dokładnie. I jeszcze pamiętam taki przykład relacji typowo emocjonalnej, że Pani była zaangażowana bardzo w jakąś relację emocjonalną i która dla drugiej strony, jak się druga strona o tym dowiedziała, że ktoś z kimś pisze, tak jak mówiłyśmy, pisze i rozmawia, okazało się, że no ktoś jest, do niczego nie doszło tak jakby fizycznie, ale ta relacja rzeczywiście jakby była pogłębiona, taka ponadprzeciętnie przyjacielska. I pani tłumaczyła się, że to dlatego, że jej małżeństwo już nie istnieje.
Że czuła się osamotniona, że wiedziała, że z mężem nie żyje i pewnie zaczęła szukać jakiejś innej więzi emocjonalnej z inną osobą.
I w takich sytuacjach sądy mają moim zdaniem bardzo trudne zadanie.
Trudne, dlatego że zdrada, wiadomo, że na przykład do mnie doszło. To jest czysty akt fizyczny, ale musimy wziąć pod uwagę, mówię, ten szereg okoliczności. Dlaczego tak się stało? Czy to była jednorazowa sytuacja, czy to była sytuacja, nie wiem, pod wpływem alkoholu, jakichś emocji, silnych emocji, czy źródłem jest może sytuacja w domu, tak jak mówisz, osamotnienie.
Tak, więc to jest trudne zadanie dla sądu, ponieważ przy zdradzie, nie oszukujmy się, są emocje. To są bardzo trudne emocjonalnie rozprawy, przesłuchania świadków. Wszyscy, jak już jest ten akt zdrady fizycznej na przykład, to już są wszyscy przekonani, że to jest wina jednej ze stron. A tak niestety nie zawsze jest.
Tak jak mówisz o tych emocjach na rozprawie, pamiętajmy, że bardzo często wtedy wzywamy na świadka kochankę. Jak powiedziałyśmy też ostatnio, zdarza się, że wzywamy męża kochanki.
Tak.
I tu już towarzyszą jeszcze większe emocje temu wszystkiemu. I naprawdę robi się gorąco, czy na sali, czy już nawet przed salą, kiedy strony siedzą razem. Są dwie ławki naprzeciwko, są dwie ławki naprzeciwko siebie, jest jeden korytarz i te osoby oczekują, aż sąd je wezwie i będą mogły złożyć swoje zeznania.
Oj, są to trudne. O ile w sądzie okręgowym ten korytarz jest dosyć duży, w niektórych salach, w niektórych mniejszy, to czasami są tak bardzo bliskie odległości pomiędzy tymi stronami, że aż kipią te emocje.
A my nie wiemy, kiedy zostaniemy wywołani, więc te osoby siedzą nawet czasami po kilka godzin na korytarzu.
Tak.
I niestety nie sprzyja to pozytywnym emocjom.
Nie. I ja polecam w takiej sytuacji, no w ogóle polecamy w takiej sytuacji skorzystanie z pomocy pełnomocnika. Ponieważ kiedy dochodzi do dużych emocji, naprawdę potrafimy popełniać błędy. Nie jesteśmy w stanie zachować trzeźwego umysłu.
I właśnie od tego jesteśmy my.
I my jesteśmy.
Żeby pokazać tą drogę, żeby wytłumaczyć, że czasami trzeba spojrzeć wieloaspektowo, trzeba spojrzeć też na swoje zachowanie i pomyśleć, czy jest to dla nas tak istotna kwestia, orzeczenie o winie, bo rezygnując z niej, pozwalamy na to, że nie roztrząsamy tych wszystkich sytuacji, nie opisujemy, nie wzywamy tych świadków, bo jest to trudne i bolesne. Wydaje mi się, że samo rozstanie już jest tak ciężkim przeżyciem, Że jeszcze potem roztrząsanie tych kwestii przez kolejne lata, bo niestety w przypadku rozwodu z orzeczeniem o winie musimy mieć świadomość, że to są procesy czasami nawet kilkuletnie.
Tak, ale tutaj wtedy, kiedy przychodzi do nas klient, zresztą pamiętam nasze rozmowy z klientami, którzy przychodzą do nas na pierwszą poradę, to są pytania. Na czym pani, panu najbardziej zależy?
Tak, bo są sytuacje, kiedy ktoś potrzebuje, żeby była przyznana ta wina tego małżonka. On nie potrafi pójść dalej w związku z tym, że nie czuje się winny. Uważał, że robił wszystko w tym małżeństwie, a druga osoba bagatelizowała jego potrzeby, nie widziała jej jako osoby, która współtowarzyszyła jej w życiu i potrzebuje tego. I to jest też dla nas zrozumiałe i niejednokrotnie w tym momencie uważamy, że zasadnym jest, żeby złożyć wniosek z wyłącznej winy drugiego małżonka.
Czasami jest to podyktowane też tym, że małżonek chce alimentów w związku z wyłączną winą drugiej strony, więc to wtedy jest uzasadnione także ekonomicznie.
Tak.
Czasami też małżonek, który wchodzi w nową relację, zapomina o rodzinie i druga strona potrzebuje tego zapewnienia, z jakiej przyczyny rozpadł się ten związek, dla dzieci swoich. Też bardzo często słyszę, że ja potrzebuję, żeby powiedzieć kiedyś dzieciom,
Albo nawet pokazać uzasadnienie sporządzone potem przez sąd, że to nie była moja wina. A ja zrobiłam wszystko dla tego małżeństwa, dla drugiego małżonka, żebyśmy byli razem.
Dokładnie. A powiedz mi, bo zdarzają się sytuacje, że dochodzi do zdrady, czy emocjonalnej, czy fizycznej, czy jakiekolwiek takie pozory zdrady, ale druga strona po przepracowaniu tego, po rozmowach, po zapewnieniach, przeprosinach, wybacza.
Teraz mi powiesz o Wybaczam.
Tak, co z tym wybaczeniem?
Myślę, że zdarza się to bardzo często, jeżeli mówimy o wybaczeniu, i tu należy skupić się na bardzo ważnej kwestii. Czy to wybaczenie jest szczere przez małżonka? Przez szczere rozumiem to, że zrozumiał swój błąd, chce go naprawić i zrobi wszystko, żeby było lepiej. A drugi małżonek godzi się niejako, że zapomni o tym zdarzeniu i spróbują dalej kontynuować swój związek małżeński.
I jeśli kontynuują i wszystko jakby przebiega normalnie, to czy potem na przykład po 2 latach od tego zdarzenia ten małżonek zdradzony może powiedzieć, a teraz to ja chcę orzeczenia o winie, bo on wtedy mnie zdradził 2 lata temu.
Nie, nie ma możliwości potem powołania się na przebaczenie. Jeżeli doszło do tego przebaczenia, to nie ma możliwości, żebyśmy potem wypominali to małżonkowi, chyba że dojdzie do kolejnej zdrady albo do kolejnego zachowania z jego strony, czy zdrady tej takiej czystej fizycznej, czy mówię tu o pozorach, które pozwoli małżonkowi wykorzystać również tą wcześniejszą sytuację, tą wcześniejszą zdradę.
A powiedz mi jeszcze, jakie dowody zdrady, bo już co prawda powiedziałyśmy troszkę o tym, ale jak udowodnić tą zdradę? Jakie ty miałaś przykłady do pozwów załączanych, żeby udowodnić tę zdradę?
Tak. Powiedziałyśmy o sprawozdaniu detektywa. Detektyw również może być świadkiem. Nie jest to często stosowane przez stronę, często stosowana metoda, ale ma miejsce. Tak jak powiedziałyśmy we wcześniejszym odcinku, jest to dosyć droga usługa. Z mojego doświadczenia wiem, że jest kilka możliwości. Detektyw oferuje swoje usługi, że może cały czas jeździć za danym małżonkiem i śledzić go i przeprowadzać, mówię, sprawozdanie, pisać bardzo skrupulatnie, albo też, jeżeli dany małżonek da znać w odpowiednim momencie detektywowi, to on wtedy jedzie na konkretne zdarzenie. I wtedy jest to tańsza usługa. Ale jeżeli mówimy o innych dowodach, to na pewno świadkowie, bo niejednokrotnie na pewno rozmawiamy z jakąś koleżanką, z kolegą, z rodziną.
Albo ktoś widział małżonka z kimś innym, na przykład.
Tak, tak, po prostu, że co bardziej potwierdza jeszcze to, że mogło do tej zdrady dojść. Wiadomości SMS, wiadomości z komunikatora, Zdjęcia właśnie tak jak mówisz w telefonie, rozmowy telefoniczne, czyli bilingi.
Tak. I zdjęcia.
Jest szereg możliwości, które pozwolą nam ukazać możliwość dopuszczenia się zdrady przez jednego z małżonków.
A co z nagraniami rozmów kochanki i męża?
I to już mówiłaś, że należy pamiętać, że jeżeli nie uczestniczymy, bo nie mamy możliwości nagrywania nikogo i musimy o tym pamiętać, że jest to przestępstwo.
Albo żony.
Jeżeli nie uczestniczymy my w rozmowie, to nie mamy możliwości potem powoływania się na ten dowód, ale niejednokrotnie tak się dzieje, że niestety nagrania są dołączane i sądy przeprowadzają z tego dowód.
Tak, i to też jest brane pod uwagę, ale oczywiście świadomie trzeba wiedzieć, że jest to przestępstwo i może być z tego tytułu odpowiedzialność karna.
Może
Ja prowadzę obecnie dwie sprawy w naszej kancelarii, w których właśnie chodzi o nagrania rozmów dotyczących właśnie między innymi rozmów z kochanką bądź z innymi osobami, w których dana osoba nie uczestniczyła. Więc dwa takie postępowania prowadzimy u nas, które nadal się toczą, więc nie wiem, jaki będzie ich rezultat.
Może opowiemy jeszcze o tym. A nasuwa mi się, z mojego doświadczenia, mam taką sprawę, gdzie strony nie mogły, małżonkowie nie mogli mieć dzieci. Zdecydowały się na pójście do kliniki leczenia niepłodności. I teraz, czy możemy mówić o zdradzie, jeżeli doszło do zapłodnienia kobiety nasieniem innego mężczyzny za zgodą tego mężczyzny?
W mojej ocenie nie. Ja bym to tłumaczyła jako uzasadnienie w pozwie czy w odpowiedzi na pozew, że po pierwsze było to dla dobra rodziny, było to za zgodą, tak, strony postanowiły to wspólnie, tak, więc nie widzę tutaj tego substratu zdrady, oszustwa, negatywnych emocji dla drugiej strony.
Tak, ustaliły strony. Mhm. Umożliwiającego przypisanie zdrady.
Nie widzę i dlatego też wydaje mi się, że było takie orzecznictwo, które mówi o tym, że to nie będzie zdrada.
Mhm. A w przypadku odwrotnym, kiedy doszło do zapłodnienia nasieniem innego mężczyzny, ale bez zgody małżonka. Czy to jest zdrada?
No i tutaj już bym się zastanowiła, szczerze mówiąc.
Ja pamiętam, bardzo szukałam orzeczeń w tym zakresie, w związku z tym, że prowadziłam, mówię, taką sprawę, i orzecznictwo mówi, że nie można tu mówić o zdradzie. Można mówić o nielojalnym zachowaniu, że strony ustaliły albo nie ustalały tego, że dojdzie do tego zapłodnienia, chyba że ktoś skorzystał z nasienia mężczyzny, do którego małżonka miała jakieś uczucia, darzyła go uczuciem. To wtedy można mówić tu o zdradzie.
No i zawsze się czegoś człowiek może nauczyć z tego podcastu.
I myślę, że jeżeli chodzi o zdradę, i tak przedstawiliśmy to wieloaspektowo.
W pigułce, ale też w pigułce.
Pigułce. Myślę, że tak, jest to taki zarys, są to wybrane przykłady z naszego doświadczenia.
Tak.
I
I jeśli po prostu czujesz się jako małżonek czy małżonka, że coś jest nie tak, że nie wiem, widzisz te ukrywane telefony, że ktoś z kimś pisze, że się spotyka, nawet jeśli nie wiesz, nie widzisz tego, że to jest zdrada fizyczna, to jest to już powód do tego, żeby zastanowić się nad tym, żeby udowodnić tę zdradę.
Albo żeby być czujnym. Ja nie mówię, żeby od razu oskarżać małżonka w tym zakresie, tylko po prostu myśleć też o przyszłości, może zrobić jakieś screeny, jeżeli mamy taką możliwość, zostawić je, odłożyć je, może później będą potrzebne, będzie możliwość z nich skorzystania, ale uważam, że warto już zawczasu o tym pamiętać i myśleć.
I w przypadku zdrady polecamy korzystanie z usług pełnomocników profesjonalnych, ponieważ
Postępowania są długie, trudne i bardzo emocjonalne i tak jak powiedziałyśmy, od tego jesteśmy my, żeby gasić te emocje, żeby trzeźwo patrzeć i doradzić.
bardzo emocjonalne. To był kolejny odcinek podcastu Koniec i Kropka. Dziękujemy za uwagę. Nazywam się Katarzyna Trząsalska-Spyt i jestem adwokatką.
Justyna Semeniuk, adwokatka, pozdrawiamy serdecznie.
Zapraszamy na nasze media społecznościowe. W opisie dostaniecie tam dane do Instagrama, Facebooka, a także do naszej strony internetowej.
Zapraszamy.